Dobra, to będziemy gadać w domu. Nie mam czasu, hej, pa, pa, pa! A? To musiałem się rozłączyć, bo mi się na mnie. Gdzież on to jedzie? A to jest na 50, bo są 50, bo są też w 50, nie? No, to jest 50. Chyba jedynkę to przy tym wbijamy. Dobra, gościu, wącha i smroda.